Lekcja Hałan prezentuje. Dzień Walentynek, część pierwsza. <laughs> A właśnie dziewczyny, dzisiaj walentynki, pamiętacie?
Mogłyśmy o tym zapomnieć.
Drakulora coś nie tak? Nie, nic mi się nie dzieje, ale muszę do łazienki. I zaraz, przecież dzisiaj walentynki, moje urodziny. Ach, dziewczyny zapomniały, jak one mogły? Myślałam, że są moimi najlepszymi przyjaciółkami. Straszyciołkami. Już jestem.
No właśnie, miałam się spytać, gdzie jest Claudine?
Spektra mi mówiła, że podobno pojechała na jakiś casting do filmu o projektowaniu mody.
Mogę się domyślić.
Dzwonik zadzwonił, idę na lekcję.
Przecież to był dzwonek na przerwę.
Dziwne, ale okej. Okay. Właśnie, rozmawiałaś z tą kuzynką?
Tak rozmawiałam. Myślę, że wszystko pójdzie z planem.
Zgodnie z tym, przepraszam. No teraz jest prawdziwy dzwonek na lekcję, chodźmy. I pamiętajcie, musimy jakoś uniknąć Drakulary, gdy będziemy wychodziły ze szkoły, bo wiecie, w końcu chcemy jej zrobić niespodziankę. No pytka! Gdzie się podziały dziewczyny? Miały na mnie czekać. Lepiej ich poszukam. Nie no, poddaję się. Jestem wyczerpana. O, lepiej pójdę już do domu.